Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani brylanty, wielką krzyżówkę i megalinię. Megalinie mają już pewniaka. Yy, naddrapywałam, ostatni żółwik był i utworzył mi tutaj linię, także pewniaka jednego mamy. Yy, wkład kochani osiemdziesiąt złotych, trzy takie fajne zdrapeczki. Może zaczniemy sobie od krzyżówki, bo ona mnie tak wiecie najbardziej stresuje. Mamy dwa słowa, słowa oka i wada. Zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj wydrapiemy. No i bierzemy się kochani. Trzymajcie mocno kciuki, z tą krzyżówką już jest ciężko, ale ja jeszcze mam, także yy, nadrapię sobie tutaj na odcinki troszeczkę yy, do kawki. Także zobaczymy, tu pewniaczka nie mamy. Szukamy kolejnej literki, jest to literka L. I mamy tu jedną, tu mamy drugą. Przyszły nowe drapaki, więc je tutaj sobie nowym drapaczkiem drapię i ciężko troszkę idzie, trzeba je trochę rozpracować. Tu mamy elf, tu mamy lis. O tak, proszę, ładnie, pięknie. W bonusie L nie ma. Dobra, kolejna literka to literka I. Tu mamy I. Tu mamy, tu mamy, tu mamy I. Tutaj, tu jeszcze, fajnie. Dobra, a na różowej mamy, mamy lisa, epir i to wszystko w bonusie I nie ma. Kolejna literka to literka N. Tu mamy H, nie mieliśmy, dobra. Tu mamy N, ale O było na pewno. Dobrze. N, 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 tu nie widzę, tu widzę N, tu widzę syn. Mamy dno, mamy trzecie słowo, kochani. Jeszcze gdzieś N. Tak, tutaj mamy. No dobrze, jak coś to się później znajdzie. Teraz tak, tu mamy N, tu mamy N. Mamy tron.
I to wszystko w bonusie N nie ma. Kolejna literka to literka M. I patrzymy sobie. M jest, o tu jeszcze O było, zgubiłam. Tu mamy M. Tu mamy. Dobra, dalej. Tu mamy M. A w bonusie mamy też dwa razy. No dobra, kolejna literka to literka E. Bardzo fajna literka. Tu mamy E. Zenon. Dobrze, dalej tu mamy też, tu mamy pole. Tu mamy, tu mamy, tu jest. Czy wszystkie? Wszystkie. Tu mamy elf, Bessa, Robert, Epir, Ren. W bonusie mamy jedno E. Dobra, kolejna to literka U. Mamy U, bo C nie było. Tu mamy U, mamy U, to kolejne słowo. Mamy nurt. Dalej. Tu mamy U, mamy pierwsze słowo. Lubawy. Tu mamy U. W bonusie mamy rum, a my jeszcze było, dobra. Ok, no to kolejna literka. Literka T. T, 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 tu mamy T. Mamy kolejne słowo, kochani. Raz, dwa, trzy, cztery. O, pięć słów mamy. No tu mamy sześćdziesiąt złotych. No i fajnie, mamy wygraną zdrapkę. Tu mamy T. Jeszcze gdzieś, nie widzę, z tej strony. Tu mamy T. Tu mamy T. Tu jest, w bonusie T, R będzie. No R już nie będzie, bo mamy dwa razy, kochani. No dobrze, chyba, a tu jest jeszcze T i mamy agat. Tu mamy dwa słowa. Co teraz będzie? Literka C. Szukamy. Mamy kolejne słowo. O, proszę, naukowiec, Togo, oka, udo, dno. Byłaby stuwa.
No to szukamy dalej. Tu mamy C, ale R już nie będzie. Tu mamy C. Tu mamy C. No super. Tu mamy. W bonusie mamy C. No i ostatnia literka to literka X. No fajna literka, ale ja jej chyba nie widziałam. No nie. Nie ma. No to mamy, kochani, stówkę w bonusie. Ło, pięknie, tysiąc. Sprawdźmy kontrolne. Kontrolne B, B, B. Tak, sto złotych mamy sześć słów, kochani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No pięknie. Ale fajna zdrapa. Super. No jeszcze mamy przecież pewniaczka. Teraz zrobimy sobie brylanty. Brylanty mam z numerem trzecim. No i patrzymy, co my tu mamy. Perfumy, perfumy i podkowa. Nie dali. Tu mamy dzwonek i kolczyki. Dalej portfel, bransoletka, kufer, róża, gra piąta, kolczyk, kufer, gra szósta, kufer i złoto. Dalej czekolada, brylant, prezent, tron, sejf, klucz, no musi być klucz do sejfu. Dalej torba, może troszkę przybliżę. Torba i okulary. Nie dali. Zegarek, świnka. Dwie ostatnie gry po tej stronie. Tron, tron i bransoletka. Trofeum, lustro. No to ta strona jest pusta. Ok, no to robimy teraz tą. Gra czternasta. Lustro, korona. Dalej, kochani, okulary, róża. Gra szesnasta, klucz, szminka. Teraz mamy zegar, Dzwonek, gra osiemnasta, trofeum i podkowa. Gra dziewiętnasta, kapelusz, kapelusz i róża. No dobrze. Dalej naszyjnik, naszyjnik i perła, worek, brylanty, kolejna, worek, naszyjnik, czekolada, dzwonek, dwadzieścia cztery, worek, moneta, trofeum i torba, kluczyk, świnka, moneta, garnek, no nie mogą być wszystkie pełne, moneta, kolczyk, złoto, garnek, trzydziesta gra lustro i zegarek, a w bonusie pewnie serce. O, patrzcie, jak trafiłam. Tak, wielkie serce dla Was, kochani. No dobrze, no i co? Robimy teraz pewniaczka. Tu mamy linię, drapka z numerem dwa. No, taka, taki numerek. Dwójeczka. Dobra, to szukamy cytryny. Cytryna jest. I szukamy, może jeszcze wpadnie nam jakaś linia. Tutaj już nie ma cytryny. Lecimy, kochani, dalej. Mamy rower. Mamy gdzieś rowerek? Jest rowerek. Na niebieskiej jest rowerek i na zielonej jest rowerek. Ok, no to dalej. Zegar. Zegar mamy. Mamy zegar, tu mamy zegar. Tu jest zegar. No, tych zegarów trochę dali. Kolejny symbol serduszko. Mamy serce. Tu była cytryna jeszcze. I serce mamy. Dobrze, co dalej? Kłódka. Czy mamy kłódkę? Mamy, na różowe jest. I tyle. Lody. Lody chyba widziałam. Tak, tu są lody. Tu mamy lody. Mamy kolejne. I na zielonej mamy lody. Co dalej? Piłka. Piłka jest.
I mamy na zielonej piłeczkę. Kolejny symbol ananasek. Mamy ananaska. Jeden czy więcej. Mamy też tu. I na zielonej. No dobra. Co teraz? Klucz. Kluczyk widziałam. O, jest na żółtej. Mamy kluczyk tylko jeden. Co dadzą teraz? Sakwę. Mieliśmy gdzieś sakwę. Tak, jest na fioletowej. I tylko jedna. Co teraz? Słoneczko. Słoneczko, słoneczko. Nie ma słońca. No to diament. Diamencik, diamencik też nie ma. Dalej liść. Listek jest. Tu mamy. Tylko tyle. No i ostatni symbol to foto. Mamy tu, mamy tu. Ale brakuje nam po jednym symbolu, widzicie? A to auto, a to naszyjnik, a to podkowa. Dobra, a pod linią mamy dwadzieścia złotych w bonusie, portfel za sześćdziesiąt. Ja już widziałam, bo tu odkryłam B trochę, także już się domyśliłam. B, B, B to jest dwadzieścia, no ale ja się, kochani, cieszę. No to co? Wkład osiemdziesiąt złotych. Wygrana, kochani, w krzyżówce. Stówka i megalinie dwadzieścia, czyli sto dwadzieścia złotych na wkładu osiemdziesiąt. Także plusik jest. Bardzo się cieszę. Żegnam się, kochani, z Wami. Widzimy się w następnym odcineczku. Do usłyszenia. Buziaczki. Pa!